Witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku Seminarium Wiary dla Dzieci. Być może jeszcze nie wszyscy nas znają, więc nas przedstawię. Ja mam na imię Paulina, to jest mój mąż Marek i nasi synowie Ignacy i Bazyli.
Bardzo się cieszę, że was widzę. Bardzo, bardzo.
I właśnie dzisiaj, tak?
Bardzo jadę.
Mhm.
Dziękuję, że jesteś tu i, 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 i czekam, jak będziecie oglądnięcie.
Mhm, jak będziecie oglądać, tak?
I, ten, i dziękuję za to, że, że to, to będzie.
I dzisiaj też jesteśmy właśnie w pokoju u Ignasia i Bazysia.
Tak bardzo się cieszymy, że możemy was gościć w pokoju chłopaków i bardzo się cieszymy, że wy gościcie nas w waszych pokojach, tam gdzie, gdzie teraz jesteście, gdzie będziecie tego słuchali.
I mamy
Chcielibyśmy, żeby to, żeby to seminarium wiary było właśnie szczególne dla was w tym szczególnych czasach, żebyśmy mogli razem z wami się modlić i razem z wami przeżywać ten czas.
Ała.
Dlatego chcielibyśmy na początku się pomodlić i poprosić Pana Boga o to, żeby to On otoczył opieką was słuchających i nas mówiących. Też tej opieki bardzo potrzebujemy teraz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Ducha
Amen.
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 Boże, dziękujemy Ci, że pozwalasz nam się tu gromadzić, że dajesz nam te rozwiązania techniczne, które sprawiają, że w tym czasie możemy być razem, że możemy się łączyć. Dziękujemy Ci za inicjatywę tego seminarium dla dzieci też, kiedy możemy przekazywać wiarę i być wszyscy razem.
To jest auteczko.
Prosimy Cię o Twoje prowadzenie, o to, byś to Ty dawał nam wszystkim mądrość, dawał nam Ducha Świętego, byśmy z otwartymi uszami potrafili słuchać tego, co chcesz przekazywać, a także żebyśmy potrafili mówić to, co Ty chcesz do nas mówić, żebyś otwierał nasze uszy i otwierał nasze usta.
Dziękujemy Ci też za każdą osobę, która teraz jest z nami, za to, że powołałeś tą osobę do życia, nas, do, do wspólnego bycia teraz, tu i teraz.
Piesek spadł.
Prosimy Cię o Ducha Świętego dla nas wszystkich, o to, byś nas gromadził, jednoczył, byś to Ty był najważniejszy w tym wszystkim, byśmy za pomocą tych spotkań mogli Ciebie poznawać i coraz bardziej miłować.
Amen.
Amen. Spotkaniem, tym dzisiejszym tematem przewodnim jest Jezus Chrystus, który jest naszym Zbawicielem. I chciałbym, żebyście teraz zastanowili się nad tym, kim dla was jest Jezus Chrystus. Jakie to imię, jakie, jakie ma znaczenie w waszym życiu Jezus Chrystus. I Ignasiu, też ciebie proszę i Bazylku o to, żebyście się zastanowili nad tym i odpowiedzieli nam na to pytanie. Ignacy, czy
No, powiedz Ignaciu, kto to jest dla ciebie Pan Jezus? Kto to jest?
Mm. To ktoś, kto bardzo mnie kocha i bardzo go i bardzo mnie lubi.
to prawda, to jest, to jest wielka tajemnica i wielka prawda, o której ty mówisz.
Mhm.
To, że właśnie
A ty, Bazysiu, co powiesz? Kim dla ciebie jest Pan Jezus? Masz taki jakiś pomysł, jakąś myśl? Kim jest Pan Jezus dla ciebie?
Dla mnie jest Pan Jezus ten, który mnie kocha, bardzo lubi.
Mhm. Okej.
Chyba, że ja
Ja mam taką myśl, chłopcy, żebyście razem z tatusiem na koniec naszego spotkania zagrali i zaśpiewali piosenkę właśnie o Panu Jezusie, dobra? Co wy na to?
Tak, ale ja...
Okej, to idźcie po instrumenty, dobra? Pójdziecie po instrumenty? Idźcie po instrumenty. Być może miałeś troszkę za mało czasu, żeby pomyśleć, kim dla ciebie jest Pan Jezus, jak, jak ty go dzisiaj widzisz, jaką jest dla ciebie osobą na ten moment. Może troszkę za mało czasu, ale na pewno każdy z was przeczuwa w sercu, albo tego doświadcza, albo wie, że Pan Jezus to trochę inny zwrot niż Pan Krzyś, Pan Jarek, Pan Darek, ktoś, kogo znasz z treningu, z warzywniaka, ze spaceru z psem. Ktoś, jakiś pan, który, kogo zna, którego znasz. To jest ktoś inny. Ten zwrot wyraża coś więcej niż tylko zwrot grzecznościowy, Pan Jezus. To zwrot, który oddaje Jezusowi należne mu miejsce. Miejsce władcy, miejsce króla. Jeśli Go zaprosimy do naszego życia jako właśnie Pana i Króla, to w Nim możemy osiągnąć zbawienie.
Yy, oczywiście nie znajdziemy w Piśmie Świętym takiego określenia, na przykład takiego zdania: Pan Jezus poszedł do Galilei, albo Pan Jezus udał się do miasta lub nad jezioro. Yy, ale znajdziemy inne słowa, które potwierdzają właśnie ten tytuł Pana, zwrotu niegrzecznościowego wyłącznie, ale takiego zwrotu, który oddaje mu należne, należne mu miejsce, miejsce władcy. Jeśli jesteś ciekawy, jesteś, jeśli jesteś ciekawa, jakie to jest miejsce w Pismie, w Piśmie Świętym, jakie to słowa to potwierdzają, to proszę poczekaj z nami do końca tego spotkania, a na pewno nam się to rozjaśni. Na pewno przytoczymy ten fragment z Pisma Świętego, który nam to podpowiada i który uzasadnia to, że możemy w ten sposób mówić właśnie o Jezusie jako naszym Panu. No, w takim razie przekonajmy się, bo pojawia się pytanie, jak właściwie Pismo Święte mówi o Panu Jezusie, co ono nam o Nim opowiada, kim jest Jezus Chrystus. Na przykład w Ewangelii według świętego Mateusza w pierwszym rozdziale padają takie słowa. Przeczytam je. Oto dziewica pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emanuel, to znaczy Bóg z nami. Na pewno każdy z nas jest stęskniony w tej sytuacji, w której się wszyscy znaleźliśmy, w sytuacji pandemii, kiedy nie ma szkoły, nie ma przedszkola, nie ma wyjść na różne y, zajęcia dodatkowe, na tańce, na piłkę nożną, na różnego rodzaju treningi, które, które macie, ale też właśnie zajęcia dodatkowe, zajęcia muzyczne. I z pewnością jesteście wszyscy już stęsknieni za kolegami, za koleżankami. Być może powoli będziemy wracać do tych spotkań i na pewno wszyscy się na nie cieszymy, ale też jesteśmy stęsknieni za spotkaniami z rodziną, ze zgromadzeniami, ze spotkaniem naszym uwielbieniowym i wszyscy czekamy na możliwość, żeby się już gromadzić i żeby się wyściskać, spotkać. A Pan Bóg przychodzi dzisiaj w takim słowie właśnie Emanuel, to znaczy Bóg z nami. To jest imię, którym określano Jezusa. Właśnie, że to Maryja pocznie i porodzi Jezusa, który jest Emanuelem, Boga, Bogiem z nami, który zawsze jest z nami. W każdym czasie, w każdym czasie Pan Bóg, i to słowo nas o tym przekonuje, że Pan Bóg w każdym czasie jest z nami. I Pismo w innym miejscu, w pierwszym liście do Tesaloniczan, mówi, żebyśmy nieustannie się modlili, w każdym położeniu dziękowali, czyli Pan Bóg nas zachęca do tego, żebyśmy w każdym czasie byli właśnie z Nim, przy Nim, a On zapewnia nas, że zawsze jest przy nas. Nie możemy się spotykać z naszymi przyjaciółmi, z naszymi kolegami, ale On mówi, że On jest, jest przy nas, jest przy Tobie, chce spędzać z Tobą czas, nieważne co teraz robisz. Um, czy malujesz, rysujesz, czy bawisz się autkami, czy grasz w jakąś grę, czy uczysz się, czy czytasz książkę, czy spacerujesz, w każdym tym czasie Pan Bóg jest z tobą. Jeśli będziesz chciał Go zaprosić do tego, co robisz, do swojej codzienności, to On tymi słowami przekonuje cię, że jest z tobą. Nie musisz odczuwać takiej samotności, bo On jest przy tobie w każdej sytuacji. I zawsze możemy doświadczać właśnie obecności Boga, jeśli Go zaprosimy do naszych codziennych czynności, do naszego spożywania posiłków, do naszego wychodzenia z psem na spacer, czy robienia zakupów. Zawsze Pan Jezus jest z nami. No widzisz, jest tak, że naszy, nasi przyjaciele nie mogą spędzać tego czasu z nami, są daleko, jesteśmy stęsknieni, a Pan Bóg jest zawsze z nami. Brzmi, jakby to On był naszym przyjacielem. I właśnie tak jest. Pismo Święte w, w Ewangelii według świętego Jana właśnie podają takie słowa. Nazwałem was przyjaciółmi. Wow! Jezus jest naszym przyjacielem. Chce być zawsze z nami. Emmanuel, Bóg z nami. Przyjaciel. Pan Bóg za każdym razem przekonuje nas, jak wielką nas miłością i przyjaźnią obdarował. I chce, żebyśmy spędzali każdą chwilę razem z Nim. A skoro jest naszym przyjacielem, to właściwie co o Nim wiemy? No, wy wiecie już dużo. Widziałam wasze jasełka, jakie przygotowaliście. Znacie historię Pana Jezusa i wiecie naprawdę bardzo dużo już o Nim. Niewiele mogłabym dopowiedzieć ze swojej strony, co wiem o Nim z Pisma Świętego. Ale czy wiecie i czy ja wiem, czy wiemy, jak On wyglądał? I teraz takie zadanie dla odważnych. I zamknij oczy i spróbuj sobie wyobrazić właśnie Pana Jezusa. Przypomnij sobie, ile masz lat i właśnie wyobraź sobie Pana Jezusa w tym wieku, w którym ty teraz jesteś. Spróbuj wyobrazić sobie, jak On wygląda, jakiego jest wzrostu, jaki ma kolor oczu, jakie ma włosy. Spróbuj wyobrazić sobie jego usposobienie. Pomyśl, jaki jest jego głos, jaka jest barwa jego głosu. No i w końcu pomyśl, czy on, co on lubił robić w twoim wieku, jak, jakie on aktywności podejmował. Czy tak jak ty lubił uczyć się grać na instrumencie, lubił grać w piłkę, lubił bawić się z kolegami, wchodzić na drzewa, czy lubił coś czytać. Spróbuj sobie go wyobrazić.
I wiesz, to wyobrażenie to jest taki dar od Pana Boga, który jest wyłącznie między tobą a Nim samym. Bo w Ewangelii, w Ewangeliach nie znajdziemy nigdzie opisu wyglądu Pana Jezusa. Pan Bóg tak hojnie Cię obdarował i mnie, i Ciebie, że zechciał, żebyś miał swoje własne wyobrażenie Jego wyglądu, Jego osoby, Jego sposobu zachowania. I to jest tylko dla Ciebie. E, Oczywiście możesz spróbować przedstawić to komuś, jak, jak sobie wyobrażasz Pana Jezusa. Niektórzy próbowali to zrobić. Mam tylko taki mały y, obraz Jezusa Miłosiernego, na którym jest napisane Jezu, ufam Tobie. Ale ileż trudu, y, ileż trudu kosztowało to przedstawienie y, malarzowi, który malował ten obraz właśnie y, Faustynie. Ile trudu ją kosztowało, żeby opowiedzieć, żeby uzyskać ten efekt tego wyobrażenia, które ona miała, tego spotkania z Panem Jezusem, jak ona przez tego malarza chciała opowiedzieć o tym, jak ona go widziała. To bardzo trudne, to bardzo trudne, żeby, żeby to opowiedzieć. Ale właśnie Pan Bóg nas tak hojnie obdarzył tym, tą możliwością wyobrażania sobie Jego osoby. Oczywiście naukowcy także próbują dowiedzieć się, jak mógł wyglądać Pan Jezus. Na przykład na podstawie całunu tur- turyńskiego tworzą taką jakby replikę jego, jego wizerunku. Również na podstawie badań osób, które żyły w latach, kiedy Pan Jezus chodził po świecie, na podstawie badań szczątków tych osób, które jakoś się zachowały, również starają się tworzyć taki wizerunek człowieka, który w tamtych latach żył i Pan Jezus mógł być do nich właśnie podobnym. No niemniej jeszcze przed nami poznanie, jak Pan Jezus wygląda, ale to, co mamy dzisiaj, czym możemy się cieszyć, to właśnie to, że możemy sobie wyobrażać nasze z Nim spotkanie, to jak On wyglądał. No, nieco więcej wiemy o tym, jak się ubierał, tak, bo właśnie możemy w Ewangelii przeczytać, w Ewangelii Jana, według Jana, przeczytać o tym, że Pan Jezus nosił tunikę, tkaną tunikę, o którą losy rzucali żołnierze. A więc wiemy, że, że nosił taką tunikę. Ale wróćmy do tego, o czym mówiłam na początku, czyli o tym, że możemy właśnie mówić Pan Jezus. Jezus może być naszym przyjacielem, jeśli, jeśli się w to też zaangażujemy, ale może też być Panem. I teraz te słowa, o których Wam wspominałam, znajdują się na przykład w liście do Rzymian. Ten list napisał święty Paweł. I tutaj właśnie padają takie oto słowa.
Ale cóż mówi? Słowo to jest blisko Ciebie, na Twoich ustach i w sercu Twoim. A jest to słowo wiary, którą głosimy. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg Go wskrzesił z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo sercem przyjęta wiara prowadzi do sprawiedliwości, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Jezus jest Panem. Jezus może być Twoim Panem. Jeśli Go do tego zaprosisz, jeśli wyznasz swoimi ustami i sercem, to przyjmiesz, że Jezus jest Panem, to On będzie gościł w Twoim sercu i w Nim królował. Jego możesz uczynić Panem swojej codzienności, wszystkiego, czym się zajmujesz. Panem nauki, Panem Twojej zabawy, czasu wolnego, Panem Twoich relacji. On może królować w nich i, i błogosławić Ci właśnie w tych relacjach, Twojej przyjaźni, Twojej rodziny. Te słowa zawierają tajemnicę, że Jezus jest Synem Człowieczym i Synem Bożym. Słowo Pan, yy, czyli Adonai, Kyrios, jest tytułem królewskim, ale także boskim. I, i właśnie to Adonai zastąpiło kiedyś yy, yy, określenie Jahwe w tekstach liturgicznych. Yy, a więc Jezus może być naszym przyjacielem, ale może być też naszym Panem. I możemy Jego jako naszego Zbawiciela, bo w Nim możemy mieć zbawienie, tak mówią te słowa. Yy, właśnie On może zasiąść na tronie naszego życia. Tam, gdzie my chcemy decydować o wszystkim, to On może tam zasiąść i nam błogosławić w naszych, w naszych działaniach, w naszej codzienności. W Nim mamy zbawienie. Ze mną to jest tak, że nie zawsze pozwalam Panu Jezusowi być na tronie mojego życia. Pamiętam taki czas, że zaraz po studiach, kiedy miałam już pracę, kiedy już mieszkałam sama i, i miałam takie poczucie, że o wszystkim decyduję, że wszystko zależy ode mnie. Chociaż już znałam Pana Boga, to jednak miałam takie poczucie, że wszystko swoją pracą, ciężką wysiłkiem y, mogę sobie wypracować. Y, I Pan Bóg w takim moim doświadczeniu przyszedł i pokazał mi, że wcale tak nie musi być, ponieważ to była zima. Jeżdżąc na łyżwach złamałam sobie rzepkę w kolanie. No i nie wiem, czy mieliście kiedyś gips, ale nie jest to fajne uczucie i przez długi czas miałam nogę w gipsie, bardzo ten gips był duży i ciężki. I właśnie przez to zdarzenie Pan Bóg wyraźnie mi pokazał, że Że zaprasza mnie do tego, ponieważ już kiedyś wyznałam Go swoim Panem i Zbawicielem, że zaprasza mnie do tego, żebym zweryfikowała jeszcze raz to miejsce, w którym On się znajduje i pokazał mi, że w tym momencie nic nie jest zależne ode mnie, że potrzebuję moich przyjaciół, potrzebuję mojej rodziny, żeby mi pomogli funkcjonować w najprostszych czynnościach. Właśnie wtedy, kiedy leżałam z tym, z tym gipsem i zanim zaczęłam się poruszać z tym gipsem, bardzo potrzebowałam pomocy innych i Pan Bóg przez to doświadczenie mi pokazał, no, że już nie taka ze mnie Zosia Samosia. I, i, i pozwalał mi na nowo budować relacje z Nim właśnie poprzez to doświadczenie. Kiedy upadamy, kiedy grzeszymy, kiedy robimy komuś jakąś przykrość, postępujemy niewłaściwie, to zawsze możemy wrócić do Pana Jezusa. On jest naszą bramą do Ojca, do naszego miłosiernego Ojca. To właśnie Pan Jezus dokonał największej ofiary po to, żebyśmy mogli mieć powrót do Ojca, żebyśmy otrzymali zbawienie. I właśnie to zbawienie otrzymujemy dzięki temu, że Pan Jezus ofiarował siebie na krzyżu i zmartwychwstał. I dzisiaj jest dla nas zbawieniem. Jeśli będziemy Go przyjmować w naszym życiu jako naszego Pana, to zawsze możemy przez Jego obecność wracać do naszego Ojca, doświadczać Ducha Świętego i miłości samego Chrystusa. W innych miejscach Słowo mówi, że Jezus Chrystus jest Panem, w liście do Filipian, w Apokalipsie mówi, że jest Królem Królów, że jest Panem Panów, że ten nasz przyjaciel to jest naprawdę mocarz. Chociaż w oczach tego świata nie zapowiadało się, kiedy żył na tej ziemi, że tak będzie. Ale na szczęście Pan Jezus nas o tym przekonuje i pokazuje nam w naszej codzienności, że właśnie tak może być, że może panować w naszym życiu. Że jeżeli On jest na pierwszym miejscu, to cała reszta jest też na właściwym miejscu. Na koniec naszego spotkania, zanim będzie jeszcze piosenka z chłopakami, zapraszam do modlitwy w tym tygodniu, jako takie zadanie do kolejnego spotkania z seminarium dla Was, żebyście każdego dnia o dowolnej porze poświęcili chwilę na taką modlitwę, w której jeśli takie będzie Wasze pragnienie, pragnienie Waszego serca, będziecie chcieli poświęcić Panu Bogu, ofiarować Mu jakąś czynność, czas, w którym jesteście, po to, aby On w nim panował, aby to On kierował tym dniem, to zapraszam, żebyście taką modlitwę codziennie zmawiali. Z Panem Jezusem to jest tak, że On nie chce od nas wiele. On chce od nas wszystko. Jeżeli, jeżeli będziecie chcieli taką modlitwę podjąć, to Pan Jezus będzie z wami także Ja już dzisiaj zaproponuję Wam taką modlitwę. Jeśli będziecie chcieli, to, to włączcie się proszę w nią. Niech Pan Jezus będzie z Wami i zapraszam Was do, do wspólnej modlitwy. Panie Jezu, Tobie powierzam moje życie, mój czas, moją codzienność, każdą porę dnia i nocy. Wyznaję, że Ty jesteś Panem w moim życiu, że Ty jesteś Panem mojej nauki, mojej pracy, moich relacji, moich przyjaźni. Oddaję Ci też te miejsca, w których czuję się słaba, w których za mało jestem z Tobą, za mało słucham Ciebie, w których nie domagam. Proszę Cię, abyś w tych miejscach mnie wzmacniał i pozwolił doświadczyć Twojej miłości. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. No i jeszcze piosenka, w której być może zechcecie razem z nami zaśpiewać, że właśnie Jezus jest Królem.
Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg.